Mogliśmy żyć te paręnaście lat w wolności i myślimy, mamy taką nadzieję, wierzymy w to mocno, że ta wolność dla Polaków wróci. Tyś nie umarł, wodzu, lecz wstępujesz wyżej do szeregów królewskich, błękity podniebne, na wiek wieków przez wielkiej Polski nieśmiertelność. I odchodzisz w zaświaty, ale nie umarłych, jeno mocarz potężny narodu potęgę. Umarłeś? Nie, ty żyjesz i nigdy żyć nie przestaniesz. Historia w bezziemnym pokłonie pochyla przed tobą swe czoło, bo każdą chwilą wieczności, bo każdą chwilą na nowo wzrasta na polskiej ziemi jak ziarno twoje słowo. Pójdziemy dalej naszą jasną drogą, na którą On nas wyprowadził z cieni. Nie ulękniemy się nigdy nikogo, jak On będziemy wciąż niezwyciężeni. Będziemy wierzyć w Polskę, będziemy w Ciebie wierzyć. Uczyłeś nas polskości, jak Ty, wielkiej i prostej. Wiązałeś nas w myśl gigantycznej, jak przęsła stalowych mostów. Zmartwychwstałeś naszymi czynami, wodzu. Na rycerzy pasujesz swoich giermków, nas. Żałobny werblak nie jest nam złowrogi, bo u stóp rycerskich grają nam ostrogi. Przyjmujemy ogniem pisany testament z Twoich rąk, o rycerzu mocniejszy od śmierci. To Tobie, Romanie Dmowski, w podzięce za to, co zrobiłeś dla nas, dla Polaków. Czołem wielkiej, niepodległej, wolnej Polsce.
Dziękujemy, Krysta. Kamraci, pada deszcz. Dobrze, że pada. My nie z cukru. My nie jesteśmy ani z soli, ani z roli, ani z cukru, tylko z tego, co nas boli. Witajcie, wolni ludzie! Witam was spod pomnika Grunwaldzkiego. Bitwy Grunwaldzkiej, która po raz pierwszy w historii Polski położyła kres hegemonii Europy nad narodem polskim. Złamaliśmy kark Teutońskiej hydrze. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku nasze pradziady postawiły ten pomnik, żebyśmy nie zapominali, kim jesteśmy. Jesteśmy Polakami, jesteśmy Słowianami, jesteśmy ludźmi wolnymi. Nikt nam tej wolności nie dał. Nie wierzcie kłamstwom, że została nam ona sprezentowana. Dzisiaj musimy się bić nie tylko o wolność kraju, która wisi na włosku. Wisi na włosku. Wisi na włosku. I nie hordy, nie żołdactwo zniewala nas, ale przepisy unijne. Unia Europejska, nowotwór polityczny, złośliwy i bezwzględny. Krok po kroku, dzień za dniem, przepisy, które nas zniewalają, stają się naszą rzeczywistością. Strywializuję moją wypowiedź. Za chwilę będą liczniki montować w kurzych dupach, żeby jajka liczyć. Chcą nas wziąć głodem. I koniec trywializacji. Przenieśmy się w sferę ducha, tu pod tym, pod tym pomnikiem. Proszę was, mimo tego deszczu, pochowajcie te parasole. To jest dobry deszcz. To jest deszcz na urodę. To jest deszcz na dobry plon. To jest deszcz, który nas przywraca do życia. Oddaję głos młodemu pokoleniu, a was proszę o chwilę zadumi i uwagi.
Słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie! Wzbudzając pogrążonych w ułudzie, jakoby broń winniśmy już złożyć, tłumnie wiedziemy Romana Dmowskiego tam, gdzie praojcowska siedziba królów Polski, gdzie wspomnienie męstwa i sławy, by uderzyć w naród gromem równym tej hańbie, z jaką jawni wrogowie Polski zadają nam ranę, wskroś której powoli wycieka ostatnie nasze tchnienie. Niech żywi nie tracą nadziei. Polko, Polaku, idź dokąd poszli tamci, do ciemnego kresu po złote runo nicości twoją ostatnią nagrodę. Idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach, wśród odwróconych plecami i obalonych w proch. Ocalałeś nie po to, aby żyć. Masz mało czasu, trzeba dać świadectwo.
Bądź odważny, gdy rozum zawodzi, bądź odważny. W ostatecznym rachunku jedynie to się liczy, a gniew twój bezsilny niech będzie jak morze, ilekroć słyszysz głos poniżonych i bitych. Niech nie opuszcza ciebie twoja siostra pogarda dla szpiclów, katów, tchórzy. Oni wygrają, pójdą na twój pogrzeb i z ulgą wrzucą brudę, a kornik napisze twój uładzony życiorys. I nie przebaczaj, zaiste, nie w twojej mocy przebaczać w imieniu tych, których zdradzono o świcie. Strzeż się jednak dumy niepotrzebnej, oglądaj w lustrze swą błazeńską twarz. Powtarzaj, zostałem powołany, czyż nie było lepszych? Strzeż się oschłości serca. Kochaj źródło zaranne, ptaka o nieznanym imieniu, dąb zimowy, światło na murze, splendor nieba. One nie potrzebują twego ciepłego oddechu. Są po to, aby mówić, nikt cię nie pocieszy. Czuwaj! Kiedy światło na górach daje znak, wstań i idź, dopóki krew obraca w piersi twoją ciemną gwiazdę. Powtarzaj stare zaklęcia ludzkości, bajki i legendy, bo tak zdobędziesz dobro, którego nie zdobędziesz. Powtarzaj wielkie słowa, powtarzaj je z uporem jak ci, co szli przez pustynię i ginęli w piasku. A nagrodzą cię za to tym, co mają pod ręką. Chłostą śmiechu, zabójstwem na śmietniku. Idź, bo tylko tak będziesz przyjęty do grona zimnych czaszek, do grona twoich przodków, Gilgamesza, Hektora, Rolanda, obrońców królestwa bezkresu i miasta popiołów. Bądź wierny, idź!
Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom Polaków! Śmierć wrogom Polski! Śmierć wrogom ludzkości! Wygramy z Unią Europejską!
Wygramy! Jest nas więcej! Urzędników, komisarzy, tłumaczy jest zdecydowanie mniej. W dzisiejszych czasach pewien stary człowiek powiedział, że nie ma już słowa prostytutka. Jest słowo dziennikarz. I znaczy to samo. Dokładnie to samo. Już tak bywało drzewiej. W średniowieczu słowo drapacz było słowem wulgarnym. Dzisiaj wulgarnym słowem jest słowo dziennikarz. To kłamcy, oszczercy, szubrawcy, kanalie, bandyci, winni śmierci wielu tysięcy Polaków. To oni roznoszą fałsz, to oni hipnotyzują z ekranów mediów ludzi dobrych i poczciwych, którzy uwierzyli i dali, i dali za to życie. Dziennikarze dzisiaj to wróg naszej niepodległości i nie przejmujmy się, że są wśród nich wyjątki. Tak naprawdę wszyscy są kunktatorami, wszyscy nie dopowiadają, wszyscy kombinują, ażeby w łasce pańskiej wygodnie posiedzieć. I mówię wam to ja, wasza kanalia, wasz populista. Bo człowiek, który mówi, że Polacy mają być bogaci, zamożni, niezadłużeni, dla naszych wrogów, dla dziennikarzy staje się populistą, bo Polacy mają być niewolnikami, niewolnikami. Ich dorobek ma być przeżarty przez kolejne sztuczno stworzone inflacje, przez wojny, które się toczą, żeby wielkie korporacje mogły zamknąć swój bilans. Śmierć im wszystkim! Jest nas więcej! Jest nas więcej! Śmierć lichwie! Śmierć banksterom! Śmierć łajdakom, którzy czyhają na życie naszych dzieci, którzy nie mogą się doczekać, aby wepchnąć ich w żarna wojny. Spotkaliśmy się tu dzisiaj najbardziej świadomi, najbardziej wolni, najbardziej zdecydowani. My nie relatywizujemy rzeczywistości. My się na przestępczą rzeczywistość nie zgadzamy. My się nie zgadzamy na to, żeby poszła w perzynę Polska. Innego państwa mieć nie będziemy, innej ojczyzny mieć nie będziemy. Czy Wam się to podoba? Mówię nie do was, kamraci, mówię do naszych adwersarzy, do naszych przeciwników, do naszych prześmiewców. Czy wam się to podoba, czy nie? Jeżeli jesteście Polakami, to nikim innym w życiu nie będziecie i tak będziecie przez wrogów naszych traktowani. Będziecie traktowani jako ludzie gorszej kategorii. Nie mamy wyboru. Nie mamy wyboru. Niosąc symbolicznie Dmowskiego na Wawel, rozpoczynamy tym marszem rewolucję narodowo-wyzwoleńczą. Ja wiem, to są wyświechtane słowa, ale są żywe. Dotykają każdego z nas. Każdego z nas. Wróg, przeciwnik nie będzie miał litości dla nas właśnie dlatego, że jesteśmy Polakami. Wpędzi nas w biedę, w nędzę, w głód i w wojnę. I wiecie, kamraci, jestem człowiekiem pogodnym, jestem przecherą, jestem kanalią, która się potrafi obśmiać ze wszystkiego. Ale drżę, drżę, że rok za rokiem scenariusz się sprawdza. On nie sprawdza się tak, jak się miał sprawdzić. Życie jest silniejsze. Dzisiaj zamach jest na nastolatków. Na nastolatków, albowiem system potrzebuje wojny. System potrzebuje wojny, która będzie trwała dziesięć lat, dwadzieścia lat, tak jak te wojny trwają w Syrii, w Iraku, w Libii, w Afganistanie i teraz w sąsiedniej Ukrainie. Ona ma trwać, ta wojna, i my w tej wojnie mamy swoje życie stoczyć. Na to zgody nie ma. Ja wiem, w dzisiejszych czasach każdy się chce bawić. Taka jest, taki jest program dla nas. Nie bawisz się, nie żyjesz. Stojąc pod tym pomnikiem, w tym deszczu, patrząc na was, traktuję ten deszcz jako zesłanie ducha narodu. On nas przesiąknie, ten deszcz. Duch narodu jest. Jest. Dlatego zawzięcie z nim walczą. Dlatego patologia staje się normą. Wchodzi do szkół, wchodzi do przedszkoli. Nie przyszliśmy tutaj biadolić, urągać, skamleć, błagać o litość. Przyszliśmy zaznaczyć swoje istnienie i co daj Boże, co daj